Milioner żeni się ze sprzątaczką, aby zemścić się na swojej byłej, ale w noc poślubną jest w szoku, gdy odkrywa, że ona była... Zasubskrybuj kanał, aby śledzić takie emocjonujące historie i nie zapomnij polubić tego filmu, aby móc oglądać więcej. Eduard Nowak był niczym ucieleśnienie władzy w polskim świecie mody. Właściciel renomowanego domu mody Nowak Couture przyciągał uwagę wszędzie, gdziekolwiek się pojawiał. Każdy szczegół jego wyglądu, od idealnie skrojonych garniturów po perfekcyjnie ułożone włosy, podkreślał jego niekwestionowaną pozycję. Ale pod tą fasadą doskonałości kryła się głęboka rana. Niespełnienie, które nawet sukcesy i aplauz branży nie potrafiły uciszyć. Po nagłym i bolesnym rozstaniu z Magdaleną Kowalską, kobietą, która była niegdyś centrum jego życia, Eduard poczuł pustkę, której nie mógł zignorować. Rozstanie nie tylko zraniło jego dumę, ale i otworzyło drzwi do obsesji, udowodnienia jej światu, a przede wszystkim sobie, że nikt go nie złamie. Decyzja o ślubie z Julią Zielińską, skromną sprzątaczką w jego warszawskiej rezydencji, była dla niego czymś więcej niż kaprysem. To miało być jego ostateczne zwycięstwo, dowód władzy nad losem, ludźmi i własnym sercem. W noc po ślubie, z uczuciem triumfu, Eduard skierował się do pokoju gościnnego, gdzie Julia miała przebywać. Drzwi uchyliły się z lekkim skrzypnięciem, a widok, który ukazał się jego oczom, sprawił, że na moment stracił równowagę. Julia nie była sama. Obok niej, z ręką opartą na jej ramieniu, stał mężczyzna o wyrazie twarzy pełnym determinacji i cienia prowokacji. Eduard zamknął drzwi za sobą, niemal rozbijając je o framugę. Jego wzrok utkwił w Julii, która podniosła na niego spojrzenie. Bez cienia strachu, ale też bez wyraźnej skruchy. Eduard, co do cholery to ma znaczyć? Jego głos był cichy, niemal groźniejszy niż gdyby krzyczał. Julia odsunęła się od mężczyzny, stając przed nim z uniesioną głową. Julia, musimy porozmawiać. Wiem, że to, co zrobiłeś, miało swój cel, ale to, czego oczekujesz ode mnie, to nierealne. Eduard uniósł brwi, a na jego twarzy pojawił się wyraz niedowierzania, które szybko przerodziło się w gniew. Eduard, ty myślisz, że masz prawo mi cokolwiek tłumaczyć? To ja cię wyciągnąłem z nicości. To ja decyduję, co jest realne, a co nie. Mężczyzna, który towarzyszył Julii, zrobił krok do przodu, ale Eduard powstrzymał go ostrym ruchem ręki. Eduard, ani kroku dalej, chyba że chcesz skończyć na bruku. Kim ty w ogóle jesteś?
Julia westchnęła, kładąc dłoń na piersi towarzysza, by powstrzymać jego reakcję. Julia, to nie ma znaczenia. Nie chciałam, żeby tak to wyszło. Ale prawda jest taka, że ten ślub to pomyłka, Eduard. Eduard, pomyłka? Pomyłką jest to, że pozwoliłem ci przekroczyć próg mojej posiadłości. Teraz masz pięć sekund, żeby zniknąć mi z oczu. Oboje. Julia spojrzała na niego jeszcze przez chwilę, jakby szukała czegoś w jego twarzy. Może resztek człowieczeństwa, może jakiejś odpowiedzi. Potem bez słowa odwróciła się i wyszła z pokoju, zostawiając Eduarda w ciszy tak gęstej, że zdawało się, iż wypełnia całą przestrzeń. Gdy drzwi zamknęły się za nimi, Eduard usiadł ciężko na fotelu, zaciskając pięści. W jego myślach chaos przeplatał się z determinacją. To nie była przegrana. To była tylko nowa gra, w której musiał znaleźć sposób, by odzyskać kontrolę. Eduard, jeśli myślisz, że możesz mnie ograć, Julia, to bardzo się mylisz. Wstał, kierując się w stronę swojego gabinetu. W jego oczach tlił się blask, który zwiastował, że plan już zaczął się kształtować. Julia nie miała pojęcia, z kim igra. To był dopiero początek. Eduard siedział przy biurku w swoim przestronnym, nowoczesnym gabinecie. Minimalistyczny wystrój, szkło i stal. Wszystko to odzwierciedlało jego pedantyczny charakter i zamiłowanie do kontroli. Czekał na Julię. Jej kroków nie słychać było na miękkim dywanie, ale kiedy drzwi otworzyły się z lekkim kliknięciem, podniósł wzrok. Weszła niepewnie, jakby nie była pewna, czego może się spodziewać. Eduard, usiądź, wskazał na krzesło naprzeciwko niego, nie odrywając od niej spojrzenia. Julia zawahała się, ale usiadła. Była wyraźnie spięta, jednak starała się to ukryć. Eduard widział w jej oczach coś, co mógłby nazwać determinacją, choć podszytą obawą. Eduard, wiem, że ostatnie wydarzenia cię zaskoczyły. Jego głos był spokojny, ale stanowczy. Ale uważam, że możemy z tego wyciągnąć korzyść. Julia zmarszczyła brwi, jakby jego słowa wydały jej się absurdalne. Julia, korzyść? Chcesz, żebym udawała twoją żonę? Po co? Eduard wstał i zaczął chodzić po pokoju, jakby zbierał myśli. Eduard, to proste. Chcę pokazać, że nikt nie może mnie zlekceważyć. Zatrzymał się i spojrzał jej prosto w oczy. Magdalena musi zrozumieć, że nie jestem zależny od jej kaprysów, a ty, zrobił pauzę, ty możesz na tym zyskać równie wiele, co ja. Julia zacisnęła dłonie na kolanach. Czuła, że jest na przegranej pozycji, ale wiedziała, że nie ma wyboru.
Jej sytuacja finansowa była trudna, a odrzucenie tej propozycji mogłoby przynieść jej jeszcze większe problemy. Julia. A co, jeśli się na to zgodzę? Co zyskam poza tym, że będę pionkiem w twojej grze? Eduard uśmiechnął się lekko, choć w jego oczach nie było ciepła. Eduard, zyskasz bezpieczeństwo, którego potrzebujesz. Dostaniesz wsparcie finansowe, prawne, jakiekolwiek, ale przede wszystkim unikniesz konsekwencji swoich błędów. Julia spojrzała na niego z wyraźnym wyrzutem, ale nic nie powiedziała. Julia, dobrze, zgadzam się, ale to musi być jasne. To jest tylko układ, nic więcej. Eduard skinął głową, jakby jej słowa go nie zaskoczyły. Eduard, oczywiście. Wszystko zostanie tak zorganizowane, żeby nikt nie miał powodów do podejrzeń. Moja ekipa zajmie się resztą. W kolejnych dniach rozpoczęli odgrywanie roli idealnego małżeństwa. Eduard zadbał o każdy szczegół, od wspólnych zdjęć, przez wystąpienia publiczne, aż po zaplanowane interakcje z mediami. Julia, początkowo cicha i wycofana, zaczęła się otwierać. Jej naturalna empatia i szczerość, które kontrastowały z chłodną, kalkulującą osobowością Eduarda, przyciągały ludzi. Na jednym z przyjęć, które Eduard zorganizował w swojej rezydencji, Julia rozmawiała z grupą gości. Śmiała się, opowiadając anegdotę, która rozluźniła towarzystwo. Eduard obserwował ją z dystansu, nie mogąc ukryć zdziwienia. Eduard do siebie. Co ona wyprawia? To nie było w planie. Podszedł do niej, przerywając rozmowę. Eduard, możemy porozmawiać na osobności? Julia skinęła głową, widząc wyraz jego twarzy. Kiedy znaleźli się sami w jednym z bocznych pokoi, Eduard zamknął drzwi i odwrócił się do niej z uniesioną brwią. Eduard, dlaczego zachowujesz się w ten sposób? Mieliśmy jasno określone role. Ty masz być tłem, nie gwiazdą. Julia uniosła podbródek, patrząc na niego bez cienia strachu. Julia, ludzie reagują na mnie, bo jestem sobą. Może zamiast planować wszystko jak strategię wojenną, powinieneś spróbować czegoś innego. Eduard zmrużył oczy, niepewny, czy powinien się zirytować, czy zacząć analizować jej słowa. Eduard, czegoś innego. Julia, to gra, a w grach liczy się kontrola. Julia, a może w tej grze chodzi o coś więcej niż kontrola? Może oboje próbujemy udowodnić coś, czego sami nie rozumiemy?
Jej słowa zapadły mu w pamięć, chociaż nie przyznał tego głośno. Wracając na przyjęcie, Eduard poczuł coś, czego dawno nie doświadczył. Lekki niepokój. Julia, zamiast być przewidywalnym elementem jego planu, stała się czymś więcej. Dni mijały, a ich relacja nabierała skomplikowanego charakteru. Julia nie była już tylko pionkiem, stawała się równorzędnym graczem. A Eduard, choć nie chciał tego przyznać, zaczął zastanawiać się, czy to on kontroluje sytuację, czy sytuacja zaczęła kontrolować jego. Rozpoczął się nowy etap ich gry, w którym granica między rzeczywistością a pozorem zaczęła się zacierać. Mijające miesiące zmieniły wszystko, co Eduard i Julia myśleli o sobie i swoim małżeństwie. Początkowo gra pozorów była wyłącznie narzędziem, które Eduard wykorzystał, by podtrzymać swoją reputację i zademonstrować kontrolę nad światem. Ale stopniowo granice pomiędzy tym, co udawane, a tym, co prawdziwe, zaczęły się zacierać. Julia, która na początku czuła się zagubiona w zimnym i perfekcyjnym świecie Eduarda, odnalazła w sobie siłę, której wcześniej nie znała. Eduard natomiast, przywykły do życia podporządkowanego władzy i ambicji, zaczął dostrzegać w Julii coś, czego nigdy wcześniej nie szukał – autentyczność. Ich codzienność stała się czymś więcej niż tylko kontraktem. Julia wnosiła do życia Eduarda lekkość, której nigdy nie doświadczył, a Eduard z kolei uczył ją pewności siebie w sytuacjach, które wcześniej budziły w niej lęk. Jednak momentem, który miał odmienić ich życie na zawsze, była noc w jego biurze, kiedy Julia postanowiła podzielić się z nim wiadomością, która zmieniła wszystko. Julia weszła do gabinetu, zamykając za sobą drzwi. Eduard spojrzał na nią z nad stosu dokumentów, z niecierpliwością oczekując, aż powie, co takiego ma do przekazania. Julia, musimy porozmawiać. Jej głos był cichy, ale stanowczy. Eduard odłożył pióro na biurko i skinął głową, gestem zapraszając ją, by kontynuowała. Julia, jestem w ciąży. Te słowa zawisły w powietrzu jak grom z jasnego nieba. Eduard milczał, próbując przetrawić informację. W jego oczach pojawiło się coś, co Julia odczytała jako mieszankę zaskoczenia, lęku i odpowiedzialności. Eduard, to zmienia wszystko. Julia przytaknęła, starając się ukryć drżenie rąk. Julia, nie chcę, żeby to skomplikowało sytuację między nami, ale myślę, że może to być szansa. Może teraz możemy znaleźć prawdziwą równowagę. Eduard wstał, przechodząc kilka kroków wzdłuż pokoju. W jego głowie kłębiły się myśli.
To nie było coś, co mógł zaplanować, a jednak w tym nieoczekiwanym wydarzeniu dostrzegał coś, co mogło mieć sens. Eduard, musimy to przemyśleć. Razem. Wieść o ciąży Julii zmieniła Eduarda w sposób, którego nikt się nie spodziewał, nawet on sam. Zaczął delegować obowiązki w Nowak Couture, co wcześniej było nie do pomyślenia. Spędzał więcej czasu w domu, towarzysząc Julii w codziennych momentach, które stopniowo przestały wydawać się mu banalne. Widok Julii, przygotowującej się do nowej roli w życiu, wywoływał w nim poczucie spokoju, którego nigdy wcześniej nie znał. Jednak ich spokojne życie zostało przerwane przez powrót Magdaleny Kowalskiej. Była kochanka Eduarda nie mogła znieść myśli, że została zastąpiona przez kobietę tak niegodną jak Julia. Magdalena wynajęła prywatnego detektywa, który miał odkryć sekrety z przeszłości Julii. Pewnego wieczoru pojawiła się niespodziewanie w rezydencji Eduarda, ubrana w elegancką, ale agresywnie wyzywającą suknię, która miała podkreślić jej dominację. Magdalena, naprawdę myślisz, że to, co zbudowałeś z Julią, jest trwałe? Zapytała z kpiącym uśmiechem. Eduard spojrzał na nią z chłodnym opanowaniem. Eduard, Julia jest moją żoną, a ty jesteś jedynie przeszłością, którą zostawiłem za sobą. Magdalena roześmiała się, ale w jej śmiechu było coś ostrego, coś niemal groźnego. Magdalena, a czy wiesz wszystko o swojej żonie? Widzisz, Eduard, Julia ma tajemnicę, a ja mam dowody, które mogą zniszczyć to, co próbujesz stworzyć. Eduard uniósł brew, ale nie dał po sobie poznać niepokoju. Eduard, twoje gierki przestały mnie interesować, Magdaleno. W tym momencie Julia weszła do pokoju, przerywając ich rozmowę. Magdalena, widząc ją, wyciągnęła teczkę z dokumentami. Magdalena, chcesz zobaczyć, kim naprawdę jest twoja ukochana żona? Julia spojrzała na nią z godnością, której Magdalena się nie spodziewała. Julia, nie muszę niczego ukrywać. Jeśli masz coś do powiedzenia, powiedz to teraz. Magdalena spojrzała na Eduarda, oczekując, że to on przełamie ciszę. Ale on tylko podszedł do Julii i chwycił ją za rękę. Eduard, nie potrzebuję dowodów, by wiedzieć, kim jest Julia. Jest moją rodziną. Magdalena stała oszołomiona, widząc, jak Eduard odrzuca wszystko, co miało na celu zniszczenie jego świata. Julia spojrzała na niego z wdzięcznością, a w jej oczach pojawiły się łzy, które jednak nie miały nic wspólnego ze smutkiem. Wieczór zakończył się decyzją, która przypieczętowała nowy etap w życiu Eduarda i Julii. Magdalena zniknęła z ich życia na dobre, a oni postanowili stawić czoła przeszłości i przyszłości razem.
Eduard, siedząc później w swoim gabinecie, spojrzał na zdjęcie, które zrobił im ktoś na jednym z przyjęć. Julia uśmiechała się na nim szeroko, trzymając go za rękę. Eduard, prawdziwe bogactwo to nie kontrola, tylko ludzie, których trzymasz blisko siebie. Była to prawda, którą musiał odkryć na własnej skórze. Prawda, która na zawsze zmieniła jego życie. Jeśli ta historia w jakikolwiek sposób cię poruszyła, zasubskrybuj kanał, a jeśli masz jakieś sugestie dotyczące ulepszenia naszych treści, zostaw je w komentarzach, abym mógł dostarczać coraz lepsze materiały.